Pokój dobro, kochani. Dzisiaj mamy niedzielę, pierwszego listopada i dzisiaj w liturgii Kościoła obchodzimy uroczystość Wszystkich Świętych. A ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, kiedyś, gdy uczyłem w szkole podstawowej, to z okazji Wszystkich Świętych poprosiłem dzieci, żeby zrobiły taką pracę domową, żeby każdy wkleił zdjęcie swojego świętego patrona, ewentualnie jakiś obrazek albo narysował. Ale kiedy sprawdzałem pracę domową, to zobaczyłem, że jeden z uczniów, miał na imię Bartosz, wkleił swoje zdjęcie i dorysował aureolę. Oczywiście uśmiechnąłem się do, od ucha do ucha. Mówię, a co, co to ma być? I Bartosz mówi, ojcze, bo ja tak naprawdę bardzo chciałem zrobić pracę domową, ale nie znalazłem nigdzie zdjęcia ani obrazka świętego Bartosza. Święty Bartłomiej był, ale Bartka nie znalazłem, Bartosza nie znalazłem. I wówczas uśmiechnąłem się i powiedziałem, wiesz co, to wcale nie jest takie głupie. Pan Bóg chce, żebyś był świętym Bartoszem. I wprawdzie nie do nas należy, abyśmy sobie dorysowywali aureolę, ale jeśli będziemy żyli według przykazań Bożych, to osiągniemy tę aureolę błogosławionych i szczęśliwych w niebie. Kochani, dzisiejsza liturgia słowa jest naprawdę bardzo piękna i mówi, jak być świętym, co to znaczy być świętym. I dzisiaj wyczytałem w Apokalipsie świętego Jana, w tym pierwszym czytaniu, wyczytałem, jakie jest ulubione słowo wszystkich świętych. Otóż ulubione słowo wszystkich świętych to słowo Amen. To słowo Amen. Dzisiaj w Apokalipsie to słowo bardzo wybrzmiało. Widzący święty Jan widział tłum ludzi, tłum świętych, aniołów, tych wszystkich, którzy przyszli, aby oddać cześć Panu Bogu i wypowiedzieli tylko jedno słowo. Powiedzieli słowo Amen, czyli niech tak się stanie. Bardzo pięknie to koresponduje z definicją świętości, albo inaczej z wzorem matematycznym na świętość według świętego Maksymiliana. Jak pewnie wiecie, do świętego Maksymiliana kiedyś przyszli studenci i spytali się: ojcze, czy znasz matematyczny wzór na świętość? A Maksymilian mówi, znam. Podszedł do tablicy i napisał: mała litera W równa się duża litera W. I wyjaśnił. Mała litera W oznacza twoją wolę, wolę ludzką. Duża litera W oznacza wolę Pana Boga. Jeśli twoja wola będzie zgodna z wolą Pana Boga, będziesz święty. Święty to ten, który podpisuje się u dołu pustej kartki, który mówi: Panie Boże, tak Ci ufam, tak Ci koch- tak Cię kocham, że cokolwiek napiszesz jako scenariusz mojego życia, to ja mówię tylko po prostu Amen. Niech tak się stanie. Kochani, święci to bardzo różni ludzie, którzy różnili się temperamentem, płcią, wiekiem, zamożnością, statutem, statusem społecznym i wieloma różnymi sprawami, Ale to ci wszyscy ludzie, których Pan Bóg zjednoczył. I dzisiejsza uroczystość Wszystkich Świętych to uroczystość tych wszystkich kanonizowanych, ale też tych niekanonizowanych. Pan Bóg nas wszystkich zaprasza do tego, abyśmy byli świętymi. Kochani, święci to nie ideały. Święci to ludzie, którzy zdawali sobie sprawę ze swojej słabości i zdawali sobie sprawę z tego, jak Bóg jest święty. I starali się tak kształtować swoje życie, aby oddać cześć Panu Bogu, aby swoje życie jak najbardziej upodobnić do życia Pana Boga. Kiedyś, kochani, w moich rozważaniach cytowałem księdza Jana Twardowskiego w tym słynnym powiedzeniu, kiedy powiedział o świętych, że na świecie byłoby o wiele więcej, więcej świętych, ale niestety niektórym zabrakło wad. Rozumiecie, kochani, że tak naprawdę święty to jest ten, który ma wady i ten, który zdaje sobie sprawę, że te wady ma i coś próbuje z nimi zrobić. Kochani, święci są niewygodni, ale są światu bardzo potrzebni i często są takim wyrzutem sumienia. I często poprzez swoje właściwe życie są wyrzutem sumienia dla tych, którzy myślą, że inaczej nie można, że tak naprawdę trzeba dostosować się do tych nowych czasów, lepszych czasów, bardziej świadomych czasów. Święci są niewygodni, ale są bardzo potrzebni. Kochani, absolutnie genialna definicja świętych znajduje się w dzisiejszej liturgii, mianowicie w modlitwie po komunii. Jest definicja świętości po prostu sprecyzowana przez Kościół w taki sposób, że nic dodać, nic ująć. Więc pozwolę sobie przeczytać. Boże, tylko Ty jesteś święty i Ciebie wielbimy jako jedyne źródło zbawionych. Zobaczcie, tylko Bóg jest tak naprawdę tym, kogo możemy nazywać świętym. A jeżeli my w jakiś sposób jesteśmy świętymi, to tylko dlatego, że jesteśmy podobni do Pana przez podobieństwo. I On jest źródłem tego świę- tej świętości. Nie możemy być święci w oderwaniu od tej Bożej świętości. Dalej. Spraw, abyśmy z pomocą Twojej łaski, nie dzięki naszym zasługom, ale dzięki Twojej łaski, z pomocą Twojej łaski osiągnęli pełnię miłości. Święty to ten, który w pełni kocha. I od uczty eucharystycznej, która nas podtrzymuje w ziemskiej pielgrzymce, mogli przejść na ucztę w, w niebieskiej ojczyźnie. A więc, kochani, jesteśmy wciąż w drodze, wciąż w pielgrzymce do zbawienia. Kochani, na zakończenie życzenia. Życzę Wam, abyście wszyscy byli święci. Życzę również sobie, abyśmy byli święci, abyśmy spotkali się kiedyś w niebie i byli w miejscu, które Pan Bóg przygotował dla wszystkich świętych, dla wszystkich grzeszników, którzy od grzechu nie umarli, dlatego że mają to szczęście, że mają Zbawcę, który nas wydźwignął z grzechu do wolności. Niech w tym wszystkim błogosławi nam Pan Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże. Pa, pa.